Zagórowski musi odejść! Zagórowski musi odejść!
Pan prezes Zagórowski bardzo często używa takiego argumentu, że związkowcy sami strajkują, a pracownicy wykonują swoje obowiązki. Proszę zobaczyć, tu jest zmiana, która powinna być pod ziemią. W tej chwili protestuje przeciwko właśnie panu prezesowi Zagórowskiemu, który obraża ich działaczy, a jednocześnie w ogóle obraża górników, mówiąc, że oni przychodzą tylko do pracy na 2,5 godziny. Jakby przychodzili tylko na 2,5 godziny do pracy, to nie byłoby wydobycia. Faktem jest, że przez decyzję zarządu, a przede wszystkim pana prezesa Zagórowskiego, nie wydobyliśmy w zeszłym roku 1 400 000 ton. Wczoraj złożyliśmy deklarację na Radzie Nadzorczej, że jeżeli prezes Zagórowski odejdzie z Jastrzębskiej Spółki Węglowej, to nasi fachowcy, nasi dyrektorzy, kierownicy oddziałów i załoga są w stanie zwiększyć wydobycie tak, żeby spółka była rentowna. My po raz kolejny chcemy udowodnić, że Jastrzębska Spółka nie chce ani grosza od podatnika. My chcemy pracować, żeby przynosić zyski, żeby państwo mogło brać dywidendę i w latach poprzednich brać od 300 do 600 milionów rocznie do budżetu państwa swojej dywidendy, bo ma takie prawo, ale my chcemy przede wszystkim udowodnić, że jesteśmy razem. Jak widać za mną i za plecami nie mamy tutaj sztandarów związkowych, nie mamy nic. To jest po prostu protest górników.